W małym miasteczku pod Krakowem, gdzie jesienne liście tańczyły na brukowanych uliczkach, mieszkała siedemnastoletnia Kasia Nowak. Jej życie przypominało szary obraz, pełen obowiązków, ale pozbawiony kolorów szczęścia. Po śmierci ojca trzy lata wcześniej, dom przy ulicy Słowackiego stał się więzieniem, w którym rządziła żelazną ręką jej macocha, Beata. Tego październikowego wieczoru, gdy pierwsze przymrozki malowały szyby lodowymi wzorami, Kasia siedziała w swojej ciasnej komórce pod schodami. Przez cienkie ściany dobiegały jej głośne rozmowy Beaty z sąsiadkami o zbliżającym się festiwalu folklorystycznym w mieście. Kasia musi wystąpić, krzyczała macocha, trzaskając szklankami. Musi zagrać na akordeonie ojca. To jedyna szansa, żeby pokazać się ludziom i może w końcu się do czegoś przyda. Dziewczyna drżała na samą myśl o wystąpieniu przed tłumem. Nigdy nie grała publicznie, a jej znajomość instrumentu była skromna, tylko kilka melodii, których nauczył ją ojciec przed śmiercią. Ale w świecie Beaty jej zdanie nie miało znaczenia. Macocha Beata była kobietą o ostrych rysach i jeszcze ostrzejszym charakterze. Pracowała jako sprzedawczyni w lokalnym sklepie z artykułami muzycznymi i uważała się za ekspertkę od wszystkiego, co związane z muzyką. Jej własne ambicje artystyczne nigdy się nie spełniły, więc teraz próbowała żyć przez Kasię. Słuchaj mnie dobrze, dziewczyno, warknęła Beata, wchodząc do komórki Kasi jak burza. Zapisałam cię na festiwal. Wystąpisz za tydzień i lepiej, żebyś mnie nie zawstydziła. Ludzie będą patrzeć, a ja nie pozwolę, żebyś zrobiła ze mnie pośmiewisko. Kasia podniosła wzrok z nad książki, którą czytała przy świetle małej lampki. Jej oczy, ciemnozielone jak letni las, wypełniły się łzami. Ale ja, ja nie umiem grać na tyle dobrze, żeby... Żadnych ale, przerwała jej macocha. Twój ojciec miał talent, więc ty też musisz go mieć. To w genach. Będziesz ćwiczyć każdego dnia po szkole, zamiast siedzieć z nosem w tych głupich książkach. Akordeon ojca stał w salonie pokryty kurzem i wspomnieniami. Tomasz Nowak był znany w okolicy jako utalentowany muzyk, który potrafił rozweselić każde wesele swoją grą. Jego córka pamiętała, jak siadała mu na kolanach i słuchała, jak palce taty tańczą po klawiszach, wydobywając z instrumentu najpiękniejsze melodie. Po śmierci ojca akordeon stał się tylko częścią dekoracji, boleśnym przypomnieniem tego, co zostało utracone. Kasia dotykała go tylko wtedy, gdy sprzątała, szybko i ostrożnie, jakby bała się obudzić duchy przeszłości. Teraz, patrząc na złośliwy uśmiech macochy, wiedziała, że nie ma wyboru. Beata potrafiła uczynić jej życie jeszcze bardziej nie do zniesienia, jeśli się jej sprzeciwiła. Dziewczyna kiwnęła głową, akceptując swój los. Dobrze, szepnęła. Będę ćwiczyć. Pierwszego dnia ćwiczeń Kasia podeszła do akordeonu z drżącymi rękami.
Instrument był cięższy niż pamiętała, a jego klawisze były zimne jak lód. Gdy próbowała wydobyć z niego dźwięk, wychodziły tylko skrzypliwe, niezgrabne tony. To okropne, krzyczała Beata z kuchni. Twój ojciec przewraca się w grobie. Ćwicz dalej, aż będzie brzmiało jak należy. Kasia czuła się jak więzień skazany na tortury. Każda nuta była dla niej wysiłkiem, każda melodia górą do zdobycia. Jej palce były sztywne, a oddech nierówny. Akordeon zdawał się opierać jej próbom, jakby bronił się przed profanacją. Ale gdy zapadał wieczór i macocha szła spać, działo się coś dziwnego. W ciszy domu, przy świetle księżyca wpadającego przez okno, Kasia zaczynała słyszeć w instrumencie coś więcej. Wspomnienia ojca wracały do niej wraz z dźwiękami. Jego ciepły głos, który mówił: muzyka to nie tylko palce, Kasiu. To serce, które mówi tym, co słowa nie potrafią wyrazić. Stopniowo noc za nocą dziewczyna zaczynała rozumieć akordeon. Nie była to nauka techniczna, to było odkrywanie części siebie, o której nie wiedziała, że istnieje. Jej palce powoli znajdowały swoje miejsce na klawiszach, a oddech synchronizował się z rytmem muzyki. W szkole nikt nie wiedział o jej muzycznych zmaganiach. Kasia była cichą uczennicą, która siedziała w ostatniej ławce i starała się być niewidzialna. Jej jedyną przyjaciółką była Ania Kowalska, dziewczyna o jasnych włosach i zaraźliwym śmiechu, która mieszkała po drugiej stronie ulicy. Wyglądasz zmęczona, zauważyła Ania podczas przerwy. Wszystko w porządku? Kasia wahała się, czy powiedzieć prawdę. Ostatecznie tylko pokręciła głową. Nic takiego. Po prostu dużo się uczę. Ale prawda była taka, że każda noc spędzona z akordeonem była dla niej jednocześnie torturą i odkryciem. Instrument powoli przestawał być wrogiem, a stawał się czymś innym, czymś, co łączyło ją z ojcem w sposób, którego nie rozumiała. Piątego dnia ćwiczeń stało się coś nieoczekiwanego. Kasia grała prostą melodię ludową, którą ojciec często nucił podczas gotowania. Nagle, jakby z własnej woli, jej palce zaczęły dodawać własne nuty, improwizować, tworzyć wariacje na znany temat. Muzyka, która wypływała z akordeonu, nie była już mechanicznym powtarzaniem, była opowieścią. Opowieścią o tęsknocie, o stracie, o dziewczynie, która próbowała znaleźć swoje miejsce w świecie, który wydawał się jej wrogi. Co ty tam robisz? Beata weszła do salonu z kubkiem kawy w ręku. Zatrzymała się, słuchając. Na jej twarzy malowało się zdumienie. To, to brzmi inaczej niż wcześniej. Kasia natychmiast przestała grać, jakby została złapana na czymś zabronionym. Przepraszam, ja tylko... Nie przestawaj. Macocha postawiła kubek na stole. Graj dalej, ale... Ale graj dokładnie to, co grałaś przed chwilą. To była pułapka. Kasia wiedziała, że improwizacja nie może być powtórzona dokładnie. To była jej natura, ale próbowała, a każda próba odtworzenia tej samej melodii brzmiała inaczej, jakby muzyka miała własne życie. Beata słuchała z narastającym niezadowoleniem.
Nie, nie tak, graj to samo. Ludzie chcą słyszeć znane melodie, a nie twoje wymysły. Ale Kasia już nie mogła wrócić do mechanicznego grania. Coś w niej się obudziło. Coś, co domagało się wyrażenia. Jej palce same znajdowały drogę do nowych akordów, a serce dyktowało rytm, który wydawał się płynąć prosto z duszy. Tej nocy, gdy dom pogrążył się w ciszy, dziewczyna siedziała przy oknie z akordeonem na kolanach. Księżyc oświetlał jej twarz, a muzyka, którą grała, była tak piękna, że nawet ona sama nie mogła uwierzyć, że to jej palce wydobywają te dźwięki. W sąsiednim domu zapaliło się światło. Pani Kowalska, matka Ani, wyszła na balkon w szlafroku i słuchała. Nie wiedziała, skąd dobiegają te dźwięki, ale były tak poruszające, że łzy napłynęły jej do oczu. Kto to może grać o tej porze? Pomyślała, ale nie miała serca zakłócić tej pięknej chwili. Następnego dnia w szkole Ania podeszła do Kasi z dziwnym wyrazem twarzy. Kasia, czy ty przypadkiem nie grasz na jakimś instrumencie? Serce dziewczyny zabiło szybciej. Dlaczego pytasz? Bo wczoraj w nocy słyszałam najpiękniejszą muzykę. Dochodziła z kierunku twojego domu. Mama płakała, słuchając. Powiedziała, że dawno nie słyszała czegoś tak poruszającego. Kasia poczuła, jak jej policzki płoną. Nie wiem, o czym mówisz, ale Ania nie dała się zwieść. Kasia, znamy się od dzieciństwa. Widzę, że coś się dzieje. Wyglądasz inaczej, jakby coś w tobie się zmieniło. To była prawda. Kasia czuła, że każda noc spędzona z akordeonem zmienia ją w sposób, którego nie potrafiła opisać. Muzyka stawała się jej językiem, sposobem wyrażania wszystkiego, co nie mogła powiedzieć słowami. W domu sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Beata próbowała kontrolować każdy aspekt gry Kasi, ale dziewczyna nie mogła już grać mechanicznie. Jej ciało, jej serce, jej dusza, wszystko buntowało się przeciwko sztucznemu odtwarzaniu. Masz wystąpić za trzy dni, krzyczała macocha. A ty grasz jakieś dziwne rzeczy, które nikt nie zna. Ludzie chcą słyszeć góralu, czy ci nie żal i hej sokoły, a nie twoje wymysły. Ale ja czuję, że muzyka chce być inna, odważyła się powiedzieć Kasia. Gdy gram te melodie, które znasz, coś we mnie umiera. A gdy gram to, co czuję... Co ty czujesz? Przerwała jej Beata. Ty jesteś dzieckiem, nie masz prawa czuć, masz robić to, co ci każę. Tej nocy Kasia nie mogła spać. Leżała w łóżku, słuchając deszczu uderzającego w okno. W pewnym momencie wstała i podeszła do akordeonu. Nie zapaliła światła. Grała w ciemnościach, kierując się tylko czuciem. Melodia, która wypłynęła z instrumentu, była jak łkanie, pełna bólu, ale i nadziei. Opowiadała o dziewczynie uwięzionej w świecie, który nie rozumiał jej duszy, ale która właśnie odkrywała, że ma w sobie siłę, o której nie wiedziała. Na zewnątrz deszcz ucichł, jakby natura chciała słuchać jej muzyki. W szkole zaczęły się plotki. Ktoś słyszał nocną muzykę, Ktoś inny mówił o tajemniczym akordeonście, który grał tak pięknie, że ludzie zatrzymywali się na ulicy. Nikt nie wiedział, że to Kasia, cicha, nieśmiała dziewczyna z ostatniej ławki. Słyszałaś o tym muzyku? Zapytała jedna z koleżanek podczas przerwy. Podobno gra każdej nocy. Moja babcia mówi, że to musi być duch, bo żaden człowiek nie potrafi grać tak pięknie. Kasia słuchała tych rozmów z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony czuła dumę. Jej muzyka poruszała ludzi. Z drugiej panicznie bała się, że ktoś odkryje prawdę. Ale największym problemem była macocha. Beata coraz bardziej denerwowała się zbliżającym się festiwalem. Zapraszała sąsiadki, żeby wysłuchały gry Kasi, ale dziewczyna w ich obecności grała sztywno, mechanicznie, jakby jej talent znikał na żądanie. Widzisz? Mówiła Beata do pani Nowak, starszej kobiety z pierwszego piętra. To nie jest gotowe, ale musi wystąpić, bo już się zapisałam. Pani Nowak słuchała z pobłażliwym uśmiechem. Może dziewczyna jest po prostu zestresowana. Czasami talent potrzebuje odpowiednich warunków, żeby się ujawnić. Tej nocy Kasia po raz pierwszy zbuntowała się otwarcie. Nie chcę grać na festiwalu, powiedziała, stojąc w drzwiach salonu. Nie jestem gotowa. Beata odwróciła się do niej z twarzą czerwoną od złości. Nie jesteś gotowa? A kto ma o tym decydować? Ty? Dziecko, które nie potrafi nawet porządnie umyć naczyń? Ale ja nie chcę grać dla ludzi, którzy nie rozumieją muzyki, krzyknęła Kasia, zaskakując siebie własną odwagą. Ja chcę grać dla tych, którzy słuchają serca. Serca? Beata parsknęła śmiechem. Gdzie ty się tego nauczyłaś? Od swojego ojca. On też miał takie romantyczne pomysły. A gdzie go to zaprowadziło? Te słowa uderzyły Kasię jak policzek. Nie mów tak o tacie. Będę mówić, co chcę i ty będziesz grać gdzie i jak ci każę. Koniec dyskusji. Ale coś w Kasi się zmieniło. Po raz pierwszy w życiu poczuła, że ma w sobie siłę, żeby się przeciwstawić. Dzień przed festiwalem przyniósł nieoczekiwane zdarzenie. Do domu przyszedł pan Wiśniewski, starszy mężczyzna z eleganckimi wąsami i łagodnymi oczami. Był dyrektorem Domu Kultury, który organizował festiwal. Pani Beato, powiedział, siadając w fotelu. Przyszedłem porozmawiać o jutrzejszym wystąpieniu pani Pasierbicy. Słyszę w mieście dziwne opowieści. Beata natychmiast się spięła. Jakie opowieści? Ludzie mówią o nocnym muzyku, który gra na akordeonie. Twierdzą, że to najbardziej poruszająca muzyka, jaką słyszeli w życiu. Zastanawiam się, czy to przypadkiem nie ma związku z panią Kasią. Kasia, która słyszała rozmowę z korytarza, poczuła, jak jej serce przestaje bić. Jej sekret został odkryty. To niemożliwe, zaprzeczyła Beata. Kasia dopiero się uczy. Gra tylko podstawowe melodie ludowe. Pan Wiśniewski pokiwał głową. Czy mógłbym jej posłuchać? Beata zawołała Kasię, która weszła do salonu na drżących nogach. Akordeon czekał na swoim miejscu, jak zawsze gotowy na kolejną próbę. Zagraj coś dla pana Wiśniewskiego, Rozkazała macocha. Kasia wzięła instrument i zaczęła grać Góralu, czy ci nie żal. Dokładnie tak, jak wymagała Beata. Mechanicznie, bez duszy, bez serca. Muzyka była poprawna, ale zimna jak lód. Pan Wiśniewski słuchał z grzecznym uśmiechem, ale w jego oczach Kasia widziała rozczarowanie. Bardzo ładnie, powiedział, ale to nie jest ta muzyka, o której ludzie mówią. Bo żadnej innej nie ma, krzyknęła Beata. To tylko plotki. Gdy pan Wiśniewski wyszedł, macocha była wściekła. Widzisz, co narobiłaś swoimi nocnymi wygłupami? Teraz ludzie mają nierealne oczekiwania. Jutro musisz grać dokładnie tak, jak cię nauczyłam. Ale Kasia już wiedziała, że nie może. Nie może już grać bez serca, bez uczucia, bez tej części siebie, którą odkryła w ciszy nocnych godzin. A jeśli nie będę mogła? Szepnęła. Będziesz mogła, warknęła Beata, bo inaczej spakujesz się i wyniesiesz z tego domu. Noc przed festiwalem była najdłuższą nocą w życiu Kasi. Leżała w łóżku, wpatrując się w sufit, słuchając odgłosów miasta za oknem. Wiedziała, że jutro jej życie się zmieni, tak czy inaczej. Około północy wstała i podeszła do akordeonu. Może po raz ostatni mogła grać to, co czuła, to, co jej serce dyktowało. Wzięła instrument i zaczęła grać melodię, która nigdy wcześniej nie istniała. Melodię pożegnania. Muzyka wypływała z jej palców jak rzeka wspomnień. Słyszała w niej głos ojca, który mówił: Kasia, muzyka to język duszy. Nigdy nie pozwól nikomu go ci odebrać. Słyszała swoje własne marzenia, swoje lęki, swoją nadzieję. Nagle usłyszała kroki na korytarzu. Serce zabiło jej szybciej. To była Beata. Ale ku jej zdziwieniu macocha nie weszła do salonu. Stanęła w drzwiach i słuchała. Kasia grała dalej, jakby hipnotyzowana własną muzyką. Nie mogła się zatrzymać, nawet gdyby chciała. Melodia opowiadała historię dziewczyny, która całe życie była niewidzialna, ale która właśnie odkrywała, że ma w sobie coś pięknego, coś wartościowego. Gdy melodia dobiegła końca, w domu zapadła cisza. Beata stała w drzwiach, a na jej twarzy malowała się mieszanina zdumienia i czegoś, co mogło być żalem. Skąd ty to umiesz? Zapytała cicho. Kasia odwróciła się do niej. Nie wiem, po prostu czuję to. To brzmi jak... Beata zawahała się. Jak twój ojciec, ale inaczej. Jakby, jakby jego muzyka miała dziecko. Po raz pierwszy od lat Kasia zobaczyła w oczach macochy coś innego niż złość czy rozczarowanie. Zobaczyła coś, co wyglądało jak zrozumienie. Jutro na festiwalu, zaczęła Beata, ale nie dokończyła zdania. Jutro na festiwalu zagram to, co czuję, powiedziała Kasia z determinacją, której sama się nie spodziewała. Albo wcale nie zagram. Beata patrzyła na nią długo, jakby widziała ją po raz pierwszy. Może, może twój ojciec miał rację, szepnęła. Może muzyka rzeczywiście powinna płynąć z serca? Ranek festiwalu był mglisty i chłodny.
Kasia obudziła się wcześnie, czując w żołądku motyle wielkości ptaków. Przez okno widziała, jak organizatorzy ustawiają scenę na rynku, rozwiesają kolorowe flagi i testują system nagłośnienia. Beata była niezwykle spokojna, co niepokoiło Kasię bardziej niż jej zwykłe krzyki. Przygotowała śniadanie w milczeniu, od czasu do czasu rzucając córce dziwne spojrzenia. Kasia, powiedziała w końcu, siadając naprzeciwko niej, muszę ci coś powiedzieć. O twoim ojcu. Dziewczyna podniosła wzrok z nad talerza. Beata nigdy nie mówiła o Tomaszu, chyba że po to, żeby go skrytykować. Twój ojciec, gdy go poznałam, grał w pubie na Starówce. Ludzie przychodzili nie na piwo, ale żeby go słuchać. Jego muzyka była magiczna. Ale ja byłam młoda i głupia. Myślałam, że talent to nie wszystko, że potrzeba też praktyczności, planowania, stabilności. Kasia słuchała z zapartym tchem. To była pierwsza prawdziwa rozmowa z macochą od lat. Przekonałam go, żeby przestał grać w pubie i znalazł normalną pracę. Myślałam, że to dla jego dobra, ale on... On zwiądł bez muzyki, stał się cieniem samego siebie. Łzy błysnęły w oczach Beaty. Gdy umierał, powiedział mi: Beata, jeśli Kasia będzie chciała grać, pozwól jej. Nie rób jej tego, co mi zrobiłaś. Kasia poczuła, jak świat kołysze się wokół niej. Dlaczego mi wcześniej nie powiedziałaś? Bo bałam się, przyznała Beata. Bałam się, że stracę cię tak, jak straciłam jego. Myślałam, że jeśli będę kontrolować twoją muzykę, to... To będziesz kontrolować mnie, dokończyła Kasia. Beata kiwnęła głową. Ale wczoraj w nocy, gdy cię słuchałam, zrozumiałam, że nie można kontrolować talentu. Można go tylko wspierać albo niszczyć. W tym momencie do drzwi zadzwonił pan Wiśniewski. Panie Kasi, jesteśmy gotowi na próbę dźwięku. Czy mogłaby pani przyjść? Kasia spojrzała na Beatę, która kiwnęła głową. Idź i graj to, co czujesz. Rynek zapełniał się ludźmi. Kasia stała za sceną, ściskając akordeon i czując, jak jej ręce drżą. Widziała tłum, setki twarzy, które za chwilę będą na nią patrzeć, słuchać jej muzyki, oceniać każdy dźwięk. Kasia! Usłyszała znajomy głos. To była Ania, która przepchnęła się przez tłum. Nie mogę uwierzyć, że to ty. Wiedziałam, że coś się dzieje. Jak się dowiedziałaś? Zapytała Kasia. Cały rynek o tym mówi, że nocny muzyk wystąpi na festiwalu. Ania objęła przyjaciółkę. Jestem taka dumna. Ale Kasia czuła tylko paraliżujący strach. Co jeśli nie zdoła grać na scenie tak, jak grała w domu? Co jeśli jej talent był tylko złudzeniem, które działało tylko w ciszy nocy? Pan Wiśniewski podszedł do niej z uśmiechem. Pani Kasi, jestem bardzo ciekaw. Ludzie mówią o pani jak o cudzie. Ale proszę pamiętać, na scenie jest inaczej niż w domu. Nie każdy to zniesie. Wiem, szepnęła Kasia, ale muszę spróbować. Na scenie przed nią wystąpiło kilku innych muzyków. Grali tradycyjne melodie ludowe poprawnie, ale bez iskry.
Publiczność klaskała grzecznie, ale Kasia widziała, że ludzie są raczej spokojni niż poruszeni. Następna wystąpi Katarzyna Nowak z Nokturne dla samotnej duszy, ogłosił pan Wiśniewski. Kasia drgnęła. Nokturne dla samotnej duszy? Nie mówiła mu tego tytułu, ale gdy spojrzała na niego, mrugnął do niej porozumiewawczo. To tytuł, który wydaje mi się odpowiedni dla pani muzyki, szepnął. Teraz idzie pani na scenę i pokazuje, kim naprawdę jest. Kasia weszła na scenę na drżących nogach. Reflektory oślepiły ją na moment, ale potem zobaczyła tłum. Setki par oczu wpatrywały się w nią z ciekawością i oczekiwaniem. Usiadła na krześle, wzięła akordeon na kolana i zamknęła oczy. Próbowała znaleźć w sobie tę ciszę, tę przestrzeń, w której rodziła się jej muzyka. Ale nic nie przychodziło, tylko pustka i strach. Minęły długie sekundy ciszy. Kasia siedziała na scenie z zamkniętymi oczami, ściskając akordeon, ale nie mogła wydobyć z siebie ani jednego dźwięku. Tłum zaczął się niecierpliwić, słychać było szepty i poruszenie. Może ona nie potrafi? Usłyszała czyjś głos. To tylko dziecko, powiedział ktoś inny. Kasia otworzyła oczy i zobaczyła morze twarzy. Niektóre wyrażały współczucie, inne rozczarowanie, jeszcze inne obojętność. Poczuła, jak jej serce wali jak oszalałe. Wtedy w tłumie dostrzegła Beatę. Macocha stała przy barierce, a na jej twarzy malowała się niepokój, ale i coś jeszcze. Wiara. Beata kiwnęła głową, jakby mówiła: możesz to zrobić. Obok niej stała Ania, która uśmiechała się zachęcająco. A dalej pani Kowalska, pani Nowak, pan Kowalski z piekarni. Wszyscy ludzie, którzy słuchali jej nocnej muzyki przez okna i bali się zapytać, kto gra. Nagle Kasia zrozumiała. To nie był tłum obcych ludzi. To byli jej sąsiedzi, jej społeczność. Ludzie, którzy już słuchali jej muzyki i zostali nią poruszeni. Zamknęła oczy ponownie, ale tym razem nie szukała ciszy. Szukała połączenia. Wyobraziła sobie, że gra w swoim salonie, ale okna są otwarte, a muzyka wypływa na ulicę. Dociera do serc ludzi, którzy jej potrzebują. Pierwszy dźwięk, który wydobyła z akordeonu, był cichy, niepewny, ale prawdziwy. Potem przyszedł drugi, trzeci i nagle melodia zaczęła płynąć jak rzeka, która przerwała tamę. Nie grała żadnej znanej melodii. Grała swoją historię. Historię dziewczyny, która całe życie była niewidzialna, ale która właśnie odkrywała, że ma w sobie coś pięknego. Muzyka opowiadała o stracie ojca, o trudnej miłości macochy, o samotności, ale także o nadziei. Tłum ucichł. Ludzie stali jak zaczarowani, słuchając dźwięków, które wydawały się płynąć prosto z serca dziewczyny na scenie. Muzyka Kasi wypełniała cały rynek jak niewidzialna fala. Ludzie przestali szeptać, przestali się poruszać, stali nieruchomo pochłonięci melodią, która wydawała się opowiadać każdemu z nich osobistą historię. Akordeon śpiewał w jej rękach jak żywe stworzenie. Każda nuta była precyzyjna, ale jednocześnie pełna spontanicznej emocji. Kasia nie grała już dla tłumu. Grała dla każdego pojedynczego serca, które biło w tym miejscu. W pewnym momencie melodia nabrała nowego charakteru. Stała się mocniejsza, bardziej zdecydowana. To była muzyka o przemianie. O dziewczynie, która przestawała się ukrywać i zaczynała śmiało pokazywać światu, kim naprawdę jest. Beata stała w tłumie z łzami w oczach. Po raz pierwszy w pełni rozumiała, co straciła, gdy próbowała kontrolować talent swojego męża. I po raz pierwszy widziała, jak piękne może być, gdy talent dostaje swobodę. Pan Wiśniewski, doświadczony organizator setek koncertów, wiedział, że jest świadkiem czegoś wyjątkowego. Tego rodzaju muzyki nie można nauczyć się z podręczników ani wyćwiczyć na próbach. To był czysty talent, który łączył się z głębokim uczuciem. Ania płakała otwarcie, nie przejmując się tym, że inni ją widzą. Jej najlepsza przyjaciółka, cicha Kasia z ostatniej ławki, okazała się posiadać dar, który poruszał ludzi do głębi duszy. Melodia rozpoczęła swój finałowy taniec. Kasia grała teraz z zamkniętymi oczami, całkowicie pogrążona w muzyce. Jej ciało kołysało się w rytmie, jakby sama była częścią instrumentu. Dźwięki stawały się coraz intensywniejsze, opowiadając o triumfie nad strachem, o odwadze bycia sobą. W tłumie ludzie zaczęli się poruszać. Nie tańczyli, to było coś głębszego. Wydawało się, że muzyka porusza ich duszę, przypomina im o marzeniach, które pogrzebali, o częściach siebie, które stłumili. Stary pan w pierwszym rzędzie, który nie płakał od dziesięcioleci, poczuł, jak łzy płyną mu po twarzy. Młoda matka przytulała mocniej swoje dziecko. Nastolatek, który zawsze czuł się niezrozumiany, nagle wiedział, że nie jest sam. Kasia grała swoją prawdę, a ta prawda rezonowała z prawdami wszystkich obecnych. Melodia osiągnęła swój szczyt. Moment, w którym wszystkie emocje, wszystkie nuty, wszystkie serca obecnych na rynku zdawały się bić w jednym rytmie. Kasia grała teraz z taką pasją, że wydawało się, iż akordeon może eksplodować od natężenia uczuć. W tym momencie stało się coś magicznego. Z tłumu dobiegł cichy głos. Ktoś zaczął nucić melodię, którą Kasia tworzyła na żywo. Potem dołączył następny głos i jeszcze jeden. Nie były to słowa, tylko dźwięki, które spontanicznie harmonizowały z muzyką dziewczyny. Cały rynek zaczął śpiewać bez słów, tworząc chór, którego nie próbował nigdy wcześniej. Każdy głos był inny, ale wszystkie razem tworzyły symfonię, która zdawała się sięgać nieba. Kasia otworzyła oczy i zobaczyła cud. Setki ludzi śpiewało jej muzykę, śpiewało jej historię, śpiewało swoje własne historie. Dzieci i dorośli, młodzi i starzy, wszyscy połączeni jedną melodią, która rodziła się w tej chwili. Beata śpiewała głośniej niż wszyscy, jakby przez muzykę próbowała przeprosić za wszystkie lata, w których nie rozumiała. Ania trzymała rękę na sercu, a jej głos brzmiał jak dzwonek. Pan Wiśniewski, zazwyczaj powściągliwy, nucił z uśmiechem do uszu.
To był moment, w którym granice między wykonawcą a publicznością zniknęły. Kasia nie grała już dla ludzi, grała z ludźmi. Jej muzyka stała się mostrem, który łączył wszystkie samotne dusze w jedno wielkie, bijące serce. Melodia zaczęła cichnąć, ale chór nie milkł. Ludzie śpiewali dalej, jakby nie chcieli, żeby ten magiczny moment się skończył. Kasia grała coraz ciszej, pozwalając głosom ludzi objąć jej muzykę jak ciepły płaszcz. Ostatnia nuta zabrzmała w ciszy, która była pełniejsza niż jakakolwiek muzyka. Przez długą chwilę nikt się nie poruszał, nikt nie oddychał. Potem, jak na komendę, eksplodowały oklaski. Ale to nie były zwykłe oklaski. To była eksplozja wdzięczności, miłości, uznania dla dziewczyny, która podzieliła się z nimi najcenniejszym, co miała, swoją duszą. Kasia siedziała na scenie z akordeonem na kolanach, nie mogąc uwierzyć w to, co się właśnie stało. Po koncercie życie Kasi zmieniło się diametralnie. Ludzie zatrzymywali ją na ulicy, prosząc o kolejne występy. Pan Wiśniewski zaproponował jej miejsce w zespole folklorystycznym, a nawet przyjechali dziennikarze z Krakowa, żeby napisać o cudzie z małego miasteczka. Ale najważniejsza zmiana zaszła w domu. Beata jakby przez muzykę córki odnalazła część siebie, którą dawno pogrzebała. Stała się zupełnie inną osobą. Przestała być macochą tyranem, a stała się wspierającą matką. Kasia, powiedziała któregoś wieczoru, gdy dziewczyna grała cicho w salonie. Chcę, żebyś wiedziała, że jestem dumna. Nie tylko z twojego talentu, ale z twojej odwagi. Nauczyłaś mnie, że czasami trzeba pozwolić ludziom być sobą, żeby mogli stać się kimś wyjątkowym. Kasia uśmiechnęła się, grając melodię, którą napisała specjalnie dla Beaty. Delikatną, przepełnioną przebaczeniem i nową nadzieją. W szkole Ania nie mogła powstrzymać dumy z przyjaciółki. Zawsze wiedziałam, że jesteś wyjątkowa, mówiła, ale nie wiedziałam, że jesteś aż tak wyjątkowa. Sława Kasi rozeszła się po okolicy. Otrzymała zaproszenia na festiwale w większych miastach, ale dziewczyna nie spieszyła się z decyzjami. Wiedziała, że ma przed sobą całe życie na dzielenie się swoim talentem. Każdego wieczoru, gdy miasto zasypiało, Kasia nadal grała przy oknie, ale teraz nie były to już nocne sekrety. Były to serenady dla wszystkich, którzy chcieli słuchać. Ludzie otwierali okna, wychodzili na balkony, niektórzy przynosili krzesła i siadali pod jej domem. Te wieczorne koncerty stały się tradycją miasteczka. Dzieci zasypiały przy dźwiękach jej muzyki, starsi ludzie wspominali młodość, a dorośli znajdowali chwilę spokoju po trudnym dniu. Akordeon ojca znów śpiewał, ale teraz śpiewał w nowym głosie. Głosie dziewczyny, która nauczyła się, że prawdziwa siła leży nie w ukrywaniu się przed światem, ale w odważnym pokazywaniu mu swojej duszy. Kasia zrozumiała, że talent to nie tylko dar, to odpowiedzialność. Odpowiedzialność za to, żeby nieść piękno w świat, który czasami go potrzebuje bardziej niż czegokolwiek innego.